Siema wszystkim. Tu mój nowy zakup. No, w garażu się przyda. Czy do przedmuchania kosiarki, czy coś do pomalowania. Tak więc będziemy na pewno malowali Westwooda, ale zobaczymy kiedy. A wstęp już nagrałem, jak ją wyciągałem, jak ją przewoziłem. Tak więc zabieramy się tutaj za składanie i zobaczymy, jak to chodzi. Niby opinie były dobre, tam ludzie tam gadali, że tam niby nie jest to 100 litrów, tylko 95. A to parę litrów w tą czy w tą, to mi to nie robi różnicy. Za te pieniądze to też nie ma co wybrzydzać. Aby po prostu pompowała i była bezawaryjna, a reszta to już jest, wiecie jak. Firma też w sumie jest obojętna, czy to będzie iPress, czy TAGRED. Wszystko jest to samo, tylko pod różnymi emblematami i tyle. Czy tutaj coś w środku jest? Leila tutaj chodzi, myśli, że będzie kosiarka jeździć. A kosiarka tylko przywiozła kompresor i tyle. Koniec roboty na dzisiaj. Aha. No, porządny filtr. No, kręcamy to. Czy to jest plastik w głowicę wchodzi? Ciekawe, jak długo to wytrzyma.
Może przerobimy na coś metalowego, bo to trochę słabo od temperatury. No zobaczymy. Mamy jeden, mamy drugi. Kółka bardzo fajne, masywne, pełen plastik jest. Tak więc nie są puste w środku, tylko są naprawdę, jak na kółka, takie malutkie, dość ciężkie są. Tutaj z przodu są takie odboje jakby gumowe, więc też fajnie nie będzie latać. Ja i tak docelowo chciałem mieć albo w pomieszczeniu za tą ścianą, albo jeszcze w kolejnym pomieszczeniu po prostu. No i docelowo chciałbym, żeby sprężarka była w zupełnie innym pomieszczeniu. Teraz na razie jej nigdzie nie będę wkładać, bo co? Bo altankę muszę skończyć, będę potrzebował ją po prostu do takera. Więc na razie sobie będzie tutaj na kółkach normalnie, a potem mam nadzieję, że po prostu wyjedzie i będzie spokój. Jak będzie chodzić, to po prostu nie będzie w ogóle słychać. Niepotrzebny mi ten hałas. No, co jest z tobą? Zaraz w palec wjedzie nóż i będzie. Co to jest? Czy to na gwincie? Jakiś tam gwint chyba jest. Zobaczymy, zmierzymy czas, ile pompuje. Od zera. I zobaczymy, jak długo będzie pompować. Przykładowo od tych tam 5 czy 6 bar, zależy jak jest ustawiona. Jak będzie pompować potem. Dobra, tutaj mamy jakieś odpowietrzenie razem z korkiem. Dobra, ja mam taki malutki lejek, chociaż nie wiem, czy tak po prostu z bańki nie naleję, bo tym to będzie leciało godzinę. Spróbujemy tak zalewać. Dużo tutaj oleju nie powinno wejść. No, olej jest w prezencie. Dwie bańki w sumie, dwie piątki. A tamto nie patrzcie, bo po prostu jak już zamawiałem, to sobie zamówiłem parę rzeczy na warsztat. Bo już nie było. Więc zobaczymy, jak to będzie działać. O, nawet udało się. Szkoda, że nie widzę oczka. Dobra. O, pani. Idealnie. Takie 3/4. Może to ile tutaj wchodzi tego oleju? Z 300? Widać było w oczku, że coś tego oleju jednak jest. A ile dokładnie? Tego to nie wiem. Więc na pewno nie była sucha. Możliwe, że była sprawdzana.
Tak więc co, ulotka. Przewód. Fajne nawet taki gruby. Pytanie, co jest w środku. Dobra. Mam jakiś przedłużacz. Dobra, bierzemy telefon i zobaczymy. Zobaczymy ile, czy to będzie. Stoper. Co jest? Jeszcze? Co, ja nie mam pobranego stopera? Fajnie, co się dzieje. No fajnie. Co to jest? Czemu nie chce mi się włączyć? Fajny telefon, no. Dobra, mniej więcej 16:35. Dobra, odpalamy go. Nawet nie jest aż taki głośny.
4,35. Bardzo ładnie. Jak na 100 litrów, tam w okolicy 100 litrów. No to zajebisty czas. No zobaczymy, podepniemy sobie pistolet. Jak to będzie chodzić. Jest taka podróba 5500 pistoletu. No, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie drgać. Boże, muszę sobie jeszcze kupić teraz. Kurde, tam się będzie załączał.
Zobaczymy, czy utrzyma nam ciśnienie, takie, żeby można było malować, czy szlifować. O, fajne jest. No i powiem wam, że to mi wystarczy w zupełności. Przy pistolecie, przy rozkręconym na maksa ustawieniu, bez problemu utrzymuje mi 6 bar, więc to jest w zupełności wystarczy. Do jakiegoś drobnego malowania, jak i do pracy, bo bączek podobnie bierze, nie, bączek ze 100 litrów więcej bierze. No to utrzyma pewnie około 5 bar. No i do przedmuchiwania do tego wszystkiego, jak znalazł. Nic więcej nie potrzeba. O, pistolet niech sobie leży. Tak więc dziękuję za uwagę. Do następnego. Trzymajcie się, cześć.